Zbigniew Herbert. Kamień w Jeruzalem. Obojętny wobec losów swoich doczesnych członków, zupełnie obojętny wobec losów pozostawionych w nieładzie rękopisów, chciałbym, jeśli to nie za duży zaszczyt, mieć grób w Jeruzalem wśród oliwek, innych kamieni, na pagórku na pokuszenie słońca. Niech jeśli łaska zjawią się na pogrzeb Dawid, mój cierpliwy nauczyciel mowy proroków, a także Jehuda, poeta lew Judei. Mój brat Dan nie przyjdzie, bo umarł, a zatem jest mi bliski na wieczność. A także paru przyjaciół z Polski. Proszę o kadisz w mowie moich przodków, mego przyjaciela Ala, niech powie z pamięci, jeśli łaska. Poeta Rümkorf z Hamburga niech odczyta w swojej zimnej pracowni na ostatnim piętrze brzydkiej kamienicy swój wiersz. Poeta Josif Brodski niech się weseli i życzy mi spokoju. Kasia, która była mi wierna, niech da świętemu Antoniemu na chleb dla ubogich, bo nie czyniłem tego za życia. Dostatecznie często myślę, że nie pominąłem nikogo. Czytał Bogdan Dmowski.